Eee, jest puchar w, i w Płocku jest też jakoś dzisiaj. Nie wiem, jak oni to robią, że nie wiem, dwa puchary są chyba. Jeden jest dla <laughs> Lola, drugi jest dla StarCrafta. Zresztą przynajmniej ja to tak umysłem ogarniam. W związku z czym w Krakowie w Bonarce jest wystawiony, bo gadałem z kumplem bikerem i można sobie iść zrobić fotę z takim. I pewnie hostesy to też są przy okazji, ale nie powiem wprost. Ale na pewno jest biker, taki chudy ziomek, więc z nim można też fotę szczelić. Mechanik E S L.
Znaczy wiesz, no wolałbym, wolałbym z, z, po prostu z hostesami, nie?
No to tak, to każdy, dobra. Gra się nam zaczęła, czekaj, bo muszę te hotkeje tak jakoś...
<laughs> Czy już masz ogarnięte w górnym, tak?
Czekaj, bo mu muzykę wyłączyłem, włączyłem. Czekaj, kontrol. O, dobra.
Kontrol C.
Tylko pytanie, czemu tu jest zero A P M-ów? Nie, Protoss gra, Protoss nie potrzebuje A P M-ów, to się klika, to się zabija, tak to działa. Mili państwo.
Tak jest. Tak. Mamy tutaj w prawym górnym rogu przeciwnika, zawodnika protoskiego Shhme.
Mhm. Ale, ale włączyłem muzykę w StarCrafcie, jak, jakie to jest dobre, ta muzyka, bez kitu.
I zauważ,
Nie wiedziałem, że ona jest taka dobra.
no raczej.
Ja grałem cały ten czas bez muzyki w StarCrafcie, nie. I lecą skauty, te skauty są synchroniczne, no, niczym po prostu występ tych lasek w tym, w tej wodzie, takich, tych, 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 jak ono się nazywa? Balet wodny? Jak to się w ogóle nazywa?
Tak, tak, dokładnie, balet wodny.
Balet wodny, tak? O Boże. Dobra. E, probka już wpada do bazy Shhme. Z prawej górnej w ogóle nie, nie, nie zapowiedzieliśmy.
Volpina,
Tak, mamy z lewej strony Volpina, Protossa, Seledynowego. Odróżniam taki kolor. To jest jedyny kolor taki dziwny, z który odróżniam. Chyba to jest seledynowy, taki błękitno-jasny, no. A z prawej strony mamy Shhme. Taki błękit, ale nie morza...
który ma, który ma bardzo ładny ten.
Tak, błękit, ale nie morza bałtyckiego, tylko taki błękit, jakbyście na przykład wzięli oranżadę taką kopalnianą, nie? Ona ma taki kolor, taka energetyczną jakaś tam. Ona tak wygląda.
Znaczy, ja bym, powie-, ja bym powiedział, że, że jest to typowy kolor yy, wody w polskich jeziorach.
Nie no, aż taki niebieski. Takie zielone są jeziora <laughs> polskie, o czym ty mówisz? Odróżniasz kolor, synu, to jest niebieski, jasny, seledynowo podobny.
E.
Dobra, dwa gazy od razu zapełnione, e, gateway i to może być Dark albo Oracle, taki buildzik na początku, powiem ci.
Przepraszam. Pra... No może być. Może być tutaj S C V-ka z probką walczą. No niestety ta S C V-ka umrze, została zapędzona w kąt.
A raczej... Patrz, nie może uciec, nie, Johnny. Johnny biegnij, run Forest.
Run Forest!
Ale tu z przodu już leci probka, ona może go zaskoczyć. Czy ona jest dobrze ustawiona? Nie, mija się z nim. <laughs>
A niestety uciekła pięć życia. Udało jej się uciec, będzie hero. Hero S C V-ka, która po prostu wróci do domu w blichtrze i sławie.
Mhm. A mi się, aż mi się przypomina, wiesz, ten taki mecz Day nine'a, gdzie on komentował i, i tam była sytuacja, gdzie em, ta probka całą grę biła Nexusa jednego i go zniszczyła potem. I on tak, wiesz, ta probka ma jednego killa, it's Nexus!
To było imba. Dobra, leci Reaper, więc może być jakiś haras ze strony Teranka. Terański zawodnik. No, dobry Railpon, bardzo ładny, idealnie tutaj pod barak.
Tak.
I S C V K przybiegła do domu, powiedziała: siema chłopaki, tam było ostro w ogóle.
Ale...
To jest, to już jest weteran wojny, nie? On, on widział cierpienie na linii frontu i, i wrócił teraz spokojnie, może e, chapać rentę, pić whisky, generalnie chodzić na kluby.
Tak.
Mm, tymczasem probka.
Tak.
No Protoss ma teraz ten, ten plus, że właśnie mother, rdzeniem statku matki można sobie Mothership Core odpalić.
No też się. Tak. Ale niestety proba umiera.
No i... Uuu, biedna proba. Mikruj, mikruj synu.
No i, no i ten Reaper też może mieć problem z przeżyciem, niestety.
No niestety.
No i niestety on umiera.
Szuka ujścia, ale nie ma, to jest za duża dziura, nie ma co skakać. No i ładnie tutaj Stalker.
Nie jesteśmy w Szczecinie, żeby znaleźć ujście do morza.
No <laughs> właśnie.
<laughs> Bo u was w Szczecinie nad morzem
To jest takie fajne molo.
to... Dokładnie. Zawodnik, zawodnik terański już opracowuje Stimpaka.
No a Volpin, on tutaj zobacz, fajnie zagrał, bo jest supply blokowany, no ale to robić Nexus, a dopiero potem pylona. Po co ci, po co ci pylon szybciej tu?
No tak, dokładnie.
Żeby się odblokować, nie? Generalnie. Ja nie wiem, grają no tak nie jak Bronze Silver bym ci powiedział, naprawdę, tu jest kurczę, wszystko zaplanowane, nawet ładnie rozstawienie baraków. To nie jest tak, że robisz baraki, bo możesz i robisz sześć baraków na jednej bazie, gdzie ona nie jest, nie ma szans wydolić tego, tego cyca krowiego, e, nawet z miulami, z ich pomocą. I ten missile turret tak ładnie postawiony, idealnie w samym środku, żeby one mogły obchodzić tą, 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 tą statuetkę do minerałów.
Tak, i, i po prostu pokrywa cały, całe, całe te pola minerałów, więc jak jakby tutaj jakiś Oracle próbował wlecieć, bądź, bądź, bądź Dark Templar, to no to zostanie wykryty od razu.
Mhm. No więc właśnie. I shi... Aha, to podobno, podobno czytać jako Shimi. Sh- Shimi.
Shimi?
Taka informacja podprogowa, że to jest Szymon chyba, ale nie jestem pewien.
Shimi yu, Shimi?
Na, może to jest jednak... Mówisz mu Shimi, a może on ma na imię Marcin, wiesz jak to <laughs> wygląda.
No właśnie, no właśnie.
I tu ładnie też e, powiewa, e, nie wiem czy zobaczyłeś, e, logo klanu Volpina.
Yy, u Szymona, tak?
U Szymona też? U Szymona jest fajne logo. A, bo Szymon też ma, widzę. <laughs> Kappa.
Kappa.
Kappa, ale nie ma kappa expandu, więc...
Dokładnie. No.
No.
No niestety, to jest właśnie, to jest właśnie ból. Mamy ósmą minutę, nie mamy ekspandu, dopiero buduje, buduje się starport i kolejne baraki rzucane.
Mhm.
Są trzy baraki, jeden, Jedna fabryka, z której właśnie zaraz wyskoczy pierwsza mina. U zawodnika protoskiego opracowuje się jeden na, na, a, na atak.
Mhm. dwa jeden gra takie. Mm, Robo. Ła- Bardzo ładne to zagranie. Dwa gate'y z Robo do kolosów na, Mari na Teranka. To jest taki klasyk klasyków. Taki mm, film kategorii D, taki wiesz, y, e, z kowbojami, tam są pociągi, bizony jeszcze wtedy żyły, takie czarno-białe i oni tam biegają.
Tak.
To jest, to, to jest typowe taki właśnie tego, ty- tego, te, tego, tego typu klasyk.
Tak jest. No i teraz zawodnik protoski już wszystko widzi, co się dzieje u, u jego przeciwnika w bazie, ponieważ wysłał obserwera. Więc, yy, więc on będzie wszystko tutaj widział, co się dzieje.
Mhm.
No niestety zawodnik terański jest troszeczkę w ciemności, bo, bo nie wysłał żadnego skauta, nie rzucił, nie rzucił, nie rzucił skana, więc, więc no nie wie, co, co, co wychodzi na niego, a właśnie zaraz będzie wychodził pierwszy Kolosus.
Mhm. Ten Kolosus, pytanie, czy będzie od razu z upgrade'em. Tak, od razu jest dystans na kolosy odpracowany.
Tak.
Musi to być. To jest tak dobry upgrade, że no, ja nie wiem. Mm, tymczasem...
No do, dokładnie, dokładnie. Kolosusy z Extended Thermal Lace i dobrze rzucone force fieldy to jest po prostu śmierć jednostek Terana w, dosłownie w dziesięć sekund.
Tak. Jestem ciekawy, czy one mają Stimpaka. Mają Stimpaka, więc yy, to jest ten plus, że... No jakbyś... O, i teraz skan poszedł, więc obserwer nam ginie.
A.
No Stimpack musi być, jak się gra generalnie na Protossa.
Hmm.
No, w zasadzie jak się gra na wszystko, to musi być Stimpack. No ale mm, on daje ci to, że generalnie jak wyleci taki Kolosus i te force fieldy polecą, to się szybciej wykulasz z tego, wykaraskasz jakoś.
Dokładnie.
E, I w ogóle zdasz więcej obrażeń.
Jako, jak, jakoś uciekniesz.
Jakoś tam kapeczkę, tam jedną nogą pod, y, przy, przykuloną tam gdzieś wyskoczysz, ale... E, o, leci ekspansja. W końcu Szymek ogarnął, bo Protoss już tu ma ładnie osaturowaną tą swoją bazę w naturalu. Kolos stoi, mama ship. Mama, big mama. Znaczy to jest na razie taka mała mama. Chyba jeszcze, jeszcze nie w ciąży, taka spokojnie tutaj.
No ale,
Po, po pierwszym dziecku, taka jeszcze nie wypurana, taka wiesz, <laughs> jak po trójce dzieci.
ale ni, niestety obydwaj, obydwaj gracze mieli przez chwilę, przez chwilę supply blocka, ale teraz zawodnik
Szymek. Co ten Szymek? Zobaczmy, czy leci dropik ładny.
A. I dropik do linii minerału.
O, i z góry. I to wpada, i to działa, i leci Steam do tego odpalony, i te proby giną, no w ogóle cofa, nie cofane to, to kompletnie. Kanon zabrany i czy się obudzi?
Niestety mikrowanie.
To mikro. I szybko, ucieczka i teraz do domu.
I
Aj, dwa mariny zostały, nie, chłopaki! Zostawili ich.
chłopaki, nie będziecie.
Ale on tu ma Steama jeszcze wyskautował.
Bardzo, bardzo ładny drop, dwanaście, dwanaście probek zabitych. Jest to dosyć, jest to dosyć duża strata zadana zawodnikowi protoskiemu, no, który teraz będzie <laughs> który teraz zamiast, zamiast produkować wojsko będzie musiał nadgonić tutaj saturację bazy.
Czekaj, ja jeszcze tak się bawię przyciskami.
Yy, chciałbym...
Dobra.
<laughs> Niestety, niestety Shhme w swojej linii minerałów posiada dwadzieścia trzy S C V-ki i jednego, jednego muła, podczas gdy jego natural posiada jedną S C V-kę, teraz produkuje się, nawet się nie produkuje druga, ponieważ robi orbitala, więc tutaj troszeczkę...
To się nazywa dobre rozstawienie e, tych wydobywczych jednostek, nie? Naprawdę. To jest, to jest klasyk Bronze Silver.
Tak.
To jest po prostu
Ale należy o tym pamiętać, żeby takich rzeczy nie robić, bo w tym momencie, jeżeli wleciałby zawodnik protoski z dwoma High Templarami i rzucił sztormy, no to niestety te wszystkie jednostki umierają.
Bronze Silver. No.
Absolutnie.
Dobra.
Ale mamy dosyć mocne wyjście zawodnika terańskiego, który ustawia się pod Xelnagą w środkowej części mapy.
Tak, zdobywa wizję na środku. E, a Protoss chyba się zbiera do trzeciej bazy.
Tak, Zawo- zawodnik... E, no wiesz co, powiem ci, że teraz Protoss, jeżeli, jeżeli, jeżeli dobrze odgadnie to, co się dzieje, bo wysłał halucynowanego Feniksa do bazy swojego przeciwnika, wie, że tam nie ma wojska i powinien już teraz reagować na to.
Ojoj.
Niestety nic się nie dzieje, dopiero teraz Swarping.
Ale tu jest jeden kolos, gdzie jest reszta kolosów? To jest naprawdę taka masa terańska, no i ten kolos zostanie zniszczony, tak, więc drugi kolos.
Dwa kolosy. Nie, nie ma force fieldów.
Oj, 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 źle ustawione te kolosy.
Niestety, to będzie G G.
Zobacz, że on by to spokojnie wybronił, gdyby te kolosy stały z tyłu.
Oczywiście. I gdyby, i gdyby rzucił...
On to wybroni. Oj, on to wybroni, zobacz, co się dzieje, chyba to wybroni. A chociaż nie, jednak nie. Te medivaki zbyt ima.
No nie wiem.
Gdy masz, gdy każdy Marin ma tutaj swoją machinę medivakową, która go leczy, to to się nie da.
Niestety. Niestety, właśnie teraz na, nastąpiło anulowanie, anulowanie Warpina przez zniszczenie pylona. Tutaj, tutaj zbiegają kolejne, kolejne zeloty, ale to będzie stanowczo za mało. Chociaż, no bardzo...
Nie no, patrz, patrz, ładnie. U.
No, no jednak rzucą.
Volpin Holz! Volpin Holz! Jak on to zrobił? To...
Powiem ci, że to było very close.
No...
Very close.
Ja nie wiem, jak on to wybronił, ale... Gdyby te kolosy stały z tyłu, to to by było zdecydowanie miazgunia. Dobre dwa force fieldy jakby poszły.
Oczy.
To też w ogóle było perfekto. Jeszcze Marin, taki jeden, zostawili go tam, ale on ma dalej misję, on nie może tego anulować. I atakuj Nexus!
Ja! Ja zniszczę!
Tak! Ja to zrobię! Patrzcie te obrażenia! O nie! Lecą na mnie! Charge loty! Dup. I nie ma Marina. Na pół przecięty.
I nie ma. Tak, zawodnik protoski właśnie przejmuje trzecią bazę na goldzie, co ciekawe, i robi bardzo dużą ilość upgrade'ów, robi, robi upgrade'y.
U.
Oj, coś się tutaj...
Pauza.
Robi właśnie obecnie shielda poziom trzeci, robi, robi opancerzenie naziemne również poziom drugi.
Mhm. Jak włączyć dźwięk?
Coś.
<laughs>
<laughs>
Problemy Bronze Silver, jak włączyć dźwięk? Dzięki, stary.
Dobra.
No, nice.
Gramy dalej. Ale popatrz, jest to, jest to takie bardzo kulturalne, powiedzmy przeciwnikowi, żeby on też odczuwał jakby przyjemność z tej gry, więc, więc myślę, że jest to...
<laughs> No. Nie no, rozmowa w StarCrafcie jest zawsze spoko, nie? Nawiązanie nowych tutaj znajomości jakichś.
Tak, dokładnie.
Do, do kieliszka czy coś.
Opraco- zawod... Zawodnik protoski opracowuje też w końcu Blinka, więc, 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 więc myślę, że do około dwudziestej, dwudziestej pierwszej minuty będziemy mogli się spodziewać jakiegoś silnego wyjścia w stronę, w stronę, w stronę zawodnika terańskiego, który teraz właśnie podniósł swojego orbitala i leci przejąć również złoto.
Mhm. A tylko teraz ma ten plus, że może zrzucić te mule i one dużo szybciej będą e, ciągnęły zostałe minerałki z, z tej złotej bazy.
Ze złota.
Bardzo ładnie Protoss gra te dwa upgrade'y naraz.
Dokładnie.
One trochę niesynchronicznie, ale jednak dwa forge i tutaj jechał nimi przez pewien moment. osiem widzę, że gatewayów postawionych, e, jedno robo, no tych kolosów trochę mało, ja bym jednak się przyczekał na nie, bo jak się ma tak trzy cztery kolosy tutaj, to było super.
Tak.
No i znowu patrz, jest taki błąd, jak zostawiacie armię i ją railujecie, to ustawcie ją sobie już tak, jak na wypadek, gdyby wam ktoś wchodził. Bo, bo często może być ten kolos tak fajnie tutaj wysnajpowany.
Dokładnie. I właśnie, właśnie teraz leci drop do trzeciej bazy zawodnika protoskiego. No niestety.
Tam są czołgi, tam są mariny.
Tak, taki, taki ładny był ten Nexus, taki lśniący amerykański, to wszystko zostanie zniszczone, szybko zapewne zapakowane z powrotem i szybka ucieczka. I dokładnie, szybkie straty zadane, ob-, obniżenie, obniżenie wydobycia z trzeciej bazy, zniszczenie jej kompletnie.
Mhm. To jest bardzo ładna decyzja, po prostu snajpnięcie tej bazy, zniszczenie Nexusa i ucieczka.
No i dokładnie.
Tymczasem sam Terran się będzie teraz bronił, a Terran ma moim zdaniem zdecydowanie lepsze opcje bronienia się, jeżeli ma dużo czołgów i, i tak dalej, jak się dobrze zjeżdżnie, ale widzę, że chyba też pozostawił swoją bazę bez obrony większej, chociaż Protoss nie, no pod, podejdzie tej Xelnagi tu? No, stary? Tu jest Xelnaga.
No stanął, stanął tak, boi się, boi się. Tak Xel'Naga taka, wiesz, być może wywołuje w nim lęk.
Może on nie wie w ogóle, co ona robi, nie? I generalnie... Albo min się jakiś tutaj boi. Nie wiem.
Tak, mamy też tutaj w bazie u, u Protossa jednego High Templara zostawionego, który ma dużo energii, mógłby rzucić spokojnie dwa feedbacki, jeżeli by się pojawiły jakieś.
Uuu. Tak.
Tak. Jeżeli by się pojawiły jakieś.
Nawet nie feedback, potem wiesz, jest tak zwane T T T T T T T. Pa, e, odpalasz stormy i koniec.
A, T, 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 G G.
Ładnie teraz melci.
Atak na trzecią bazę, ale znowu te kolosy zostawione z tyłu, które <laughs> rzucone force.
Dobry force field. <laughs>
Tak, dobry force rzucony. Niestety kolos po nim przeszedł, ponieważ jest jednostką masywną, to on niszczy te rzeczy, Archony również. I niestety jest całe wojsko wysłane na mówię.
Uuu, o, o nie, o nie, o nie, o nie, gdzie ten Amów? O, o Boże, to było tak straszne. Jak to boli oczy.
Strasznie i myślę, że mamy tutaj G G absolutnie.
Niestety, mamy tutaj niecenzuralne słowo, kiedy zawodnik protoski zorientował się, co zrobił.
A ja mam kontrolę rozdzielską odpaloną chyba, bo mi to scenzurowało samo.
Ja również, ja również, ja również mam taką odpaloną.
<laughs>
No i ten High Templar, który się mija z chłopakami.
Oj, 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 oj. <laughs> O, śmiałbym się, jakby to przeszło totalnie.
Nie, Jezu!
A klik, a klik, gdzie to jest?
High Templar z... z...
Aż mi się muzyka teraz odpaliła na koniec.
High Templar z ilością...
Ej, poważnie. Turu, turu. Force Field jeden, ale gdzie drugi? Oj, oj, i tu też. Karamba, karamba, jakby to powiedział kolega.
Niestety, G G.
Zielona pietruszka.
Był